Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z pierwszego już, już spacer. Właśnie zrobiłam sobie przystanek na huśtawce. Ja w ogóle nie wiem, czy ty też, ale ja kocham się huśtać. Zrobiłam sobie przystanek, bo bardzo boli mnie noga dzisiaj, prawa, ta właśnie noga, która trochę nie domaga po wypadku. A więc sobie tu trochę rozruszam i opowiadam do Ciebie. Otóż, moja droga i mój drogi, mam nadzieję, że oglądając moje poprzednie, powiedzmy, odcinki, stwierdzam, że jednak tamten moment to był taki moment, w którym widać było, że byłam dosyć smutna, może taka jeszcze nie w tej najlepszej formie. Światło się trochę będzie zmieniać, ale wybacz mi, chcę się pohusiać. No i mm, tak sobie pomyślałam, zrobiłam sobie trochę przerwy, bo stwierdziłam, że w sumie wchodzisz na mój kanał po to, żeby doładować się jakąś turbo, generalnie tak ja. O, może ja wychodzę z założenia, że ja wchodzę sobie na kanały różnych osób na YouTubie po to, żeby się doładować turboenergią <laughs> bardziej niż po prostu jakby widzieć osobę dosyć, dosyć smutną, dosyć załamaną, ale to też jest jakiś etap, musisz to zrozumieć. Ja się cieszę, że to zrobiłam w tym etapie i w tym momencie, bo zdecydowanie poczułam, że to jest ten moment, ale wiedz, że będzie coraz lepiej, coraz bardziej wraz z tym słońcem i wiosną. Ja też dochodzę do pełnej, powiedzmy, sprawności, pełnego życia, ale to wszystko będzie się, myślę, działo takimi trochę małymi krokami. Mam oczywiście milion tematów w głowie dzisiaj, ale stwierdziłam, jak szłam, że zadałam sobie, powiedzmy, intencję, o czym chciałabym dzisiaj Ci powiedzieć i chciałabym dzisiaj Ci powiedzieć o słowie dziękuję. Mnie się zawsze wydawało, że ja raczej wiele razy dziękuję, ale jakby miałam takie przekonanie, że dziękuję bardzo często osobom, które mi nie dziękują, albo dziękuję i zauważyłam w ogóle coś takiego przez dziesięć lat bycia kobietą, która dużo czasu spędziła w handlu i generalnie bycie sprzedawcą, bycie powiedzmy jakimś tam zastępcą menedżera i takimi różnymi funkcjami, że bardzo często łapałam się na tym, że jeżeli byłam, bo ja naprawdę no rzadko byłam niemiła dla moich klientów, ogólnie dla ludzi, znaczy dla moich współpracowników to różnie, <laughs> ale, no, ale dla klientów raczej starałam się zawsze rzeczywiście być naprawdę bardzo miła. Byłam naprawdę bardzo, bardzo miła i e, zauważyłam, że niektórzy ludzie po prostu się tego boją, w takim sensie, że jak pani jest taka miła, to pani na pewno chce mi sprzedać coś beznadziejnego, albo jak pani jest taka miła i nie wiem, cztery razy wraca się po to samo do samochodu, no to generalnie, że coś tu jest nie tak.
I ja też trochę wyrosłam w takim przekonaniu i też takie przekonanie u mnie się pojawiło i ostatnio się do niego dokopałam, że rzeczywiście często y, nie dziękowałam na tyle, ile chciałam, albo na przykład cisnęło mi się powiedzmy słowo dziękuję, albo y, tak po ludzku byłam wdzięczna za coś. Ogólnie jestem osobą bardzo wdzięczną, bo uważam też, że i takie osoby też mam w swoim otoczeniu, bo to jest coś cudownego. Yy, to jest wspaniałe uczucie, które mega buduje w nas wzajemnie, yy, ciebie jako osobę i, i ogólnie nas wzajemnie. No więc słowo dziękuję jest magiczne, tak uważam. I ostatnio jak się dokopałam do tych przekonań, yy, to zdałam sobie sprawę, że hej, że jakby jeżeli masz takie przekonanie, że bycie za miłym jest złe, albo bycie miłym sprawia, że ludzie się tego boją, no to generalnie będziesz spotykać takich ludzi, tak? Będziesz miała na swojej drodze takie sytuacje, w których ludzie będą bali się tego, że jesteś miła. I po prostu zaczęłam sobie pracować z tym przekonaniem, powiedzmy za, za pomocą narzędzi jak intencja, za pomocą medytacji, bo z tym pracuję sobie na co dzień, za pomocą intencji, za pomocą medytacji i też dziennika. Prowadzę sobie swój dziennik, pamiętnik mój, mm, pamiętnik księżniczki. I w tym pamiętniku zapisuję po prostu strumienie swojej świadomości, myśli, to co przyjdzie do mnie przed medytacją, po. Generalnie zaczynam swój dzień raczej od tego, żeby e, po prostu sobie ten strumień wypisać, albo coś, co mi się śniło. Ostatnio miałam taki piękny sen, no i musiałam go spisać. Taką poczułam potrzebę. No i jak się do tego dokopałam, to okazało się, że no jak jakby nasze życie to jest odzwierciedlenie każdej myśli, jaką mamy w głowie. Każdej. Każdej jednej. Takiej z pozoru niewinnej też. No jakby tutaj to jest niezaprzeczalne i ja jestem tego naprawdę żywym przykładem. I myślę, że ty jak się nad tym zastanowisz i jesteś osobą świadomą chociaż trochę, to też wiesz, że jak sobie pomyślisz, o kurde, spóźnię się, to się spóźniasz, nie? Jakby to, to tak działa. Jakby te, ta fala, na której nadajemy, totalnie przyciąga wszystko. Wszystko, jakby jeżeli tą niską częstotliwość mamy w życiu, to nasze życie będzie na niskiej częstotliwości, tak? Ja wychodzę z takiego założenia. No i jak sobie pomyślałam, że skoro mam przekonanie, że jeżeli ktoś jest dla mnie miły, to czegoś ode mnie chce. Albo jeżeli ktoś jest dla mnie, mi- jak ja jestem miła, to ludzie się mnie boją, no to tak będzie. No i zrobiłam sobie y, taki test. Dużo sprzedaję na Vinted. Zapraszam też na moje konto. No i tam sobie wystawiam rzeczy, bo generalnie bardzo czyszczę moją szafę po wypadku, bo wiele rzeczy no po prostu nosić już nie mogę. Są na mnie na tyle niekomfortowe przy tym urazie, że no nie jestem w stanie ich założyć i muszę je wymieniać na de facto większe rozmiary. Tutaj w, na górze dużo oversize'ów teraz noszę praktycznie i, i spodni też, jeansów w ogóle nie ma opcji. Więc z reguły chodzę w dresach i w jakichś takich bardzo luźnych rzeczach.
No i zrobiłam sobie taki test i stwierdziłam, że po prostu zrobię sobie taki dzień. Zrobię sobie taki dzień, w którym naprawdę podziękuję za wszystko. Nie będę wybierała tego, wiesz, co jest dla mnie, co jest dla mnie miłe, komfortowe, albo no wiadomo, że ktoś ci mówi, ładnie wyglądasz, to mówisz dziękuję, nie? Albo jak ktoś ci mówi, o, ale masz piękną fryzurę, albo ale ładnie ci w tych nowych włosach, albo nie wiem, jaki masz piękny make-up, no to, to są takie oczywiste rzeczy. Ale jeżeli ktoś mówi ci coś, nie będę tutaj podawała przykładów, no bo każdy mówi coś innego, ale jeżeli ktoś mówi ci coś takiego, co wcześniej odbierałam jako, hmm, a czemu ona zwraca mi uwagę, albo wiesz, czemu ona mi o tym mówi, jak ja to wiem i jakby dlaczego ja mam za to dziękować? No niestety byłam w takiej energii i w takim vibe'ie, co wyszło właśnie w pracy z moją inten-, z moją powiedzmy przeszłością, z czym aktualnie sobie pracuję. No i stwierdziłam, że jak? Nie? Że jakby wysyłając taką energię, no to dostajesz ją w zamian. Jakby po raz pierwszy w moim życiu, a mam dwadzieścia dziewięć lat, piękny wiek, yy, zdałam sobie sprawę, że naprawdę wszystko jest energią. Nie każda myśl, każda myśl, każda jedna myśl, naprawdę, to jest tak automatyczne, że my to robimy, jest po prostu energią. I jeżeli ja generuję tą energię w każdej naprawdę sekundzie mojego życia, to ja ją dostanę w zamian. I jakby ilość tej energii, którą ja dam, ja dostanę w zamian. I ja do tej pory naprawdę nie zdawałam sobie z tego sprawy. W takim sensie, wiesz, wrzucam tam te rzeczy na ten Vinted, ale no nie ukrywam, że nie były to jakieś mistrzy, mistrzowskie fotografie albo nie wiadomo co. No i też byłam miła dla tych ludzi, bo to nie jest tak, że nie, ale, ale nigdy nie robiłam tego z taką intencją, żeby po prostu, wiesz, rozstać się z tą rzeczą, żeby ta rzecz tej danej osobie służyła, żebym ja w ogóle też, bo kupuję też rzeczy na Vinted, bo bardzo lubię rzeczy vintage'owe i wiecie, rzeczy po prostu używane. Często kupuję po prostu. Właściwie od momentu wypadku to nie kupuję już nowych rzeczy, ale może coś jeszcze zmieni, nie wiem. No i jakby, że ta intencja i to słowo dziękuję tutaj jest takim kluczem, bo jakby dlaczego nie dziękujemy mm, tak naprawdę za wszystko, nie? Że jakby słowo dziękuję możesz mówić już od momentu przebudzenia, od momentu tego, że patrzysz sobie na słońce i mówisz dziękuję za to słońce, dziękuję za to niebo, dziękuję za to, że je widzę, że ja słyszę śpiew ptaków. Wiesz o co ci? To są takie najprostsze, prozaiczne, ale ja dziękuję na przykład, że mam wspaniałego męża. Ja dziękuję, że jestem otoczona miłością przez mojego męża i że ja mam tą miłość. Ja dziękuję za szansę pracy nad sobą, wiesz o co chodzi? Za znalezienie narzędzi, które fantastycznie odmieniają moje życie i dziękuję za ten proces. Jakby zobacz, i z jakiego, i to wszystko właśnie wynika z tego poziomu tej energii, czyli wstajesz i mówisz, o nie, O nie, nie wyspałam się, boli mnie głowa. Dzisiaj wstałam z migreną jakby yy, i bólem głowy takim powypadkowym. Spięło mi znowu całą stronę, aż do palca u stopy, ciężko mi jest chodzić. Ale hej, wyszłam na spacer, bo wiedziałam, że dziękuję za tą możliwość, że mogę iść na spacer. Jakby wiesz, że mam na to czas, możliwości, że to jest moje własne sanatorium, najlepsze na świecie, bo mogę tutaj mieć swoje narzędzia, mogę w swoim tempie wracać do zdrowia. Ja za to dziękuję. I zrobiłam sobie taki dzień, gdzie po prostu zaczęłam dziękować za wszystko. I jakby niezależnie od tego, co dostawałam w zamian, mówiłam sobie dwa zdania. Jedno to oczywiście, że dziękuję, a drugie to jest jedno magiczne zdanie. Wszystko jest energią. Ja wysyłam do świata energię największą, jaką się da, bo ja taką energię chcę otrzymać. I to nie chodzi o to, że ja to wysyłam i jakby, że to jest kontrakt, wiesz, że okej, wysyłam i, i dobra, teraz czekam, aż, aż ona przyjdzie. Nie. Ja ją wysyłam z taką intencją, jakby dziękuję za to, że ktoś mi przypomniał, że moja paczka jest w paczkomacie, jej nie odebrałam, a kiedyś bym tego nie zrobiła. Kiedyś powiedziałabym, hej, no wiem, widziałam, nie? Spoko, okej, dzięki. W sensie, to by było, wiesz, w takim tonie. A teraz to jest zupełnie inny. I ten dzień, zachęcam Cię do tego, żeby zrobić sobie ten dzień, dzień słowa dziękuję. Naprawdę podziękuj w każdej minucie, jeśli tylko wiesz, to jest też uważność, ćwiczenie mega uważności, tego, żebyś była uważna i był uważny na to, co przychodzi do twojej głowy, jaka myśl. Jakby wiesz, ja kiedyś strzelałam swoimi myślami i swoimi stwierdzeniami jak z karabinu, a teraz tego nie robię, bo ja wiem, że mam czas na to, żeby na przykład przetransformować tą energię. Nawet i to nie jest tak, że ja nie czuję czasami złości, wiesz, w czasie dnia. Teraz już to rzadziej, ale są takie momenty, tylko że ja po pierwsze znowu te dwa zdania. Wszystko jest energią. Ta złość też jest energią. Pytanie, czy jeśli czujesz złość i to jest energią, którą dostajesz, albo ją czujesz, którą masz w sobie, czy chcesz ją oddać do świata? No bo jeśli ją oddasz, to dostaniesz ją w zamian. Im więcej złości ty wydasz na świat, tym więcej tej złości dostaniesz w zamian. Im więcej, i to działa w dwie strony, im więcej miłości, szczęścia, spokoju. Jak ja bardzo chciałam w życiu mieć spokój. To było moje marzenie, odkąd pamiętam. Ja tak bardzo chciałam być po prostu spokojna. I z tą intencją żyłam przez lata. Wiele rzeczy się wydarzyło. Do wielu rzeczy musiałam się dokopać, żeby ten spokój przyszedł, ale on ze mną jest. I chcę, żebyś sobie zrobił dzień takiej, takiego słowa dziękuję. Koniecznie musisz mi dać znać, czy to u Ciebie zadziałało. Ja serdecznie bardzo zapraszam na swój Instagram. Codziennie dodaję posty z moimi przemyśleniami.
Z różnymi fajnymi rzeczami, dodaję też posty beauty. Myślę, że tutaj też po-, powoli będę się pojawiać z takim contentem modowym, beauty, ale potrzebuję jeszcze teraz czasu, żeby trochę dojść do siebie, więc content taki, um, to jest coś też, co bardzo czuję w sercu i co, z czym się chcę z Wami dzielić. Ja muszę już kończyć, więc yy, co robimy? Dwie rzeczy. Mam takie odrosty, ale wybacz. <laughs> Yy, jeden to uświadamiamy sobie, że każda nasza myśl, każde uczucie, wszystko, każdy pieniądz, brak pieniądza, wszystko, każda rzecz to jest energia. I teraz za każdym razem, jak otrzymujemy cokolwiek, rzecz, myśl, słowo, spotkanie z kimś, naprawdę cokolwiek, myślimy sobie, co ja mogę z tą energią, jak ja mogę być wdzięczną za to, być wdzięcznym za to, wspiąć się na te wyżyny i powiedzieć sobie, wow, okej, jestem wdzięczna, że zwracasz mi uwagę na coś i oddam Ci to, co ja sama chciałabym usłyszeć. Oddam Ci to, jaką ja energię chciałabym mieć w zamian. I powiem Wam, że dzieje się magia. Naprawdę dzieje się magia, bo to, jak to buduje mnie, to jaką to daje siłę, to daje, jaki to daje spokój, że ja bardzo często przyglądałam się takim ludziom w swoim życiu, jak ich spotykałam, bo czasami tak było i sobie myślałam, what the hell, skąd ty to w ogóle, what, jak ty to robisz, co, co ty w ogóle robisz? No i, yy, i myślę, że wtedy też dawałam sobie taką intencję, że też bym tak chciała i, i polecam Ci to. Spróbuj po prostu mówić dziękuję. Spróbuj od naprawdę od samego pierwszej sekundy Twojego życia powiedzieć sobie dziękuję. Zobaczysz, jak to wspaniale działa. Wystarczy tak naprawdę jeden dzień. I na drugi dzień jestem przekonana, że wstaniesz zupełnie z innym przekonaniem, z takim spokojem, szczęściem i tym w ogóle, że wiesz, że jesteś zdolna pomimo całego bałaganu, który jest na przykład w Twoim życiu, powiedzieć za to dziękuję. Wow, to jest naprawdę tak mocne i tak duże, że no jestem totalnie z Ciebie dumna. Jestem dumna z siebie i z Ciebie. <laughs> Więc dawaj znać, jak Ci poszło. Mm, buziaczki.